Wiadomość od prawa Wszechświata do Ciebie w tym dniu. Ostatnie odkrycie istot niebieskich przynosi komunikację, która odnosi się do tej osoby, która stale zajmuje Twoje myśli, osoby przeznaczonej do zaangażowania się w dialog z Tobą. Wszechświat splecie wasze losy w tak skomplikowany sposób, że magnetyczna siła, która was łączy, jest niepodważalna. Ta szczególna osoba jest odpowiedzialna za wypełnianie Twoich myśli, wtargnięcie do Twoich snów i opanowanie Twojego serca w sposób przytłaczający. Bez względu na odległość, która może was dzielić, lub na regularność, którą mogą prezentować, to połączenie jest tak głębokie, że przekracza fizyczne bariery. Niebiańscy posłańcy nieustannie pracują, aby usuwać przeszkody i tworzyć okazje, abyście się spotkali i podzielili swoimi historiami. Energia tego uczucia jest tak przytłaczająca, że widzisz siebie zanurzonego w wirze emocji. To niepodważalne, że ta osoba jest wyjątkowa i że to połączenie ma coś wyjątkowego, co jest niemożliwe do zaprzeczenia. Anioły są przy tobie, prowadzą cię mądrością i wsparciem, zachęcając do zaufania swojej intuicji i otwarcia się na tę możliwość. Być może zauważyłeś już znaki kosmiczne wskazujące na pragnienie tej osoby, aby się z tobą skontaktować. Może otrzymałeś niespodziewane wiadomości, przypadkowe spotkania lub nawet wizje w swoich snach. Istoty niebieskie szeptały ci do ucha, prosząc cię, abyś zwracał uwagę na te znaki i podążał za nimi, ponieważ prowadzą cię ku spotkaniu z tą szczególną osobą. Możesz zapytać, dlaczego ta osoba nie wychodzi ci z myśli, dlaczego to połączenie jest tak potężne. Odpowiedź tkwi w energii dzielonej między wami. Istnieje boski iskierka między wami, harmonia dusz, która przekracza ludzkie zrozumienie. Anioły są tego świadome, dlatego zaangażowane są w umożliwienie komunikacji i połączenia na głębszym poziomie. Zachowuj wiarę, ufaj, że wszechświat działa na twoją korzyść. Nie załamuj się, jeśli rzeczy nie dzieją się w czasie, który byś chciał, bo boski czas jest doskonały. Kiedy nadejdzie odpowiedni moment, ta szczególna osoba będzie obecna i gotowa do rozmowy i dzielenia się doświadczeniami. W międzyczasie ciesz się tą podróżą, wykorzystaj okazję do zgłębienia samego siebie, indywidualnego wzrostu i wzmocnienia więzi z istotami niebieskimi. Nie pozwól, aby wątpliwości i niepewności zakłócały Twoją podróż, anioły są przy Tobie, wspierając Cię i prowadząc Cię ku miłości i szczęściu.
Miej wiarę w wielkość tego spotkania, wierz w siłę rozmowy, która jest przeznaczona, aby się wydarzyć. Anioły katalizują zmiany, otwierają drzwi i usuwają przeszkody, abyście mogli się spotkać. Zachowuj otwarte i gotowe serce, aby przyjąć tę szczególną osobę w swoim życiu. Podziel się swoimi myślami w komentarzach, jestem tu, aby słuchać. Pamiętaj, że miłość ma ogromną moc, zdolną przezwyciężyć każdą przeszkodę. Nie kwestionuj głębokości swojego połączenia z tą szczególną osobą. Zachowuj wiarę, praktykuj cierpliwość i ufaj, że istoty niebieskie poprowadzą cię w tej miłosnej podróży. Niech boskie światło was otacza, niech anioły was prowadzą, a wszechświat przyniesie potrzebną mądrość, aby ta długo oczekiwana rozmowa stała się rzeczywistością. Dziękuję za śledzenie kolejnej treści. Zapisz się na kanał Prawo Wszechświata, aby być na bieżąco z wszystkimi aktualizacjami. Niech boskie błogosławieństwo dotrze do wszystkich. Kończę tu tę piękną wiadomość. Do zobaczenia w następnym filmie.